Pępek człowieka to nie tylko blizna po pępowinie, która łączyła dziecko z matką podczas życia płodowego. Może on pomóc w diagnozowaniu wielu chorób, a nawet w ich leczeniu. Dziś skupimy się na bardzo ważnym temacie, o którym nikt nie mówi. Jak niesamowitym punktem na naszym ciele jest pępek i jak może nam pomóc w rozpoznaniu wielu dolegliwości. Zwróciliście uwagę, że kształt pępka u różnych osób jest zupełnie inny. Może być wklęsły lub wypukły, okrągły, owalny, szczelinowy, T-kształtny, mieć różne faldy z góry, z boku, na dole i tak dalej. Ogólnie kształt ten zależy od procesu gojenia się i odpadnięcia kikuta po odcięciu pępowiny. Ale mało kto wie, że w zależności od tego, jakie problemy narządów wewnętrznych, szczególnie jama brzusznej, u nas występują, to mogą one powodować zmiany kształtu pępka. I to właśnie pomaga nam w diagnozowaniu. Dodatkowo pępek może być bolesny albo zmieniać swoją wrażliwość na dotyk. I o tym dzisiaj porozmawiamy. Żeby zrozumieć sobie rolę pępka, to warto odpowiedzieć na jedno pytanie. Co się dzieje z naczyniami krwionośnymi pępowiny po jej odcięciu? Zastanawialiście się kiedyś? Pępowina ogólnie składa się z trzech dużych naczyń krwionośnych, dwóch tętnic i jednej żyły. Dostarczają one krew do komórek, do tkanek narządów dziecka, a razem z nią tlen i substancje odżywcze i odprowadzają substancje po przemianie materii, nasze metabolity. Natomiast po urodzeniu dziecka, kiedy pępowina jest odcięta na zewnątrz, na skórze, tworzy się blizna po odpadnięciu kikuta i nazywamy to pępkiem. A co się dzieje z tymi naczyniami, które były wewnątrz? No właśnie, niektóre naczynia stają się częścią układu krwionośnego dziecka, niektóre się przekształcają w więzadła. I na całe życie anatomicznie pępek pozostaje połączony z naszym ciałem, bo część tych więzadeł idzie do wątroby, inne do pęcherza moczowego lub do tętnic biodrowych wewnętrznych. Dlatego jakieś zmiany w tym obszarze będą wpływały właśnie na odczucia bólowe, na wrażliwość na dotyk, a nawet na zmianę kształtu pępka.
Ale nie tylko anatomicznie, pępek jest też energetycznie połączony z różnymi częściami naszego ciała i można go traktować jako punkt refleksyjny, tak jak w refleksologii. Naciskając na pewne obszary, można wspomóc regenerację i odbudowę swojego organizmu. I teraz skupmy się na bólu, takim jak określamy to ból brzucha lub czasami ból głowy. Może być dokładnie taki ból w okolicy pępka i on o czymś świadczy. Jeżeli ból pojawia się od razu po jedzeniu, to zwróćmy uwagę, czy nie mamy nietolerancji na ten konkretny pokarm, który zjedliśmy przed chwilą. Jeżeli do tego bólu od razu po jedzeniu jeszcze dochodzi pieczenie w okolicy żołądka, szczególnie po potrawach tłustych, smażonych, ciężkostrawnych, to może to świadczyć o nadkwasocie. Jeżeli ból w okolicy pępka pojawia się po kilku godzinach od zjedzenia potrawy, to może to mówić o stanach zapalnych jelita oraz o przewlekłych zmianach w trzustce. Tętniak aorty brzusznej też będzie nam sygnalizował takim pulsującym bólem w okolicy pępka. A na przykład wyrostek robaczkowy też najczęściej ból się zaczyna najpierw w pępku, a dopiero później oddaje w prawy dół biodrowy. Także zobaczcie, jak wiele można tu zobaczyć. Jeżeli chodzi o dzieci, ból pępka u dzieci bardzo często wskazuje na podrażnienie śluzówki jelit wywołane infekcją pasożytniczą. Ale dodatkowo dzieci, szczególnie w takim wieku od czwartego roku życia i starsze, bardzo mocno, kiedy reagują emocjonalnie na to, co się dzieje wokół nich, na relacje z rówieśnikami w szkole, przedszkolu, na relacje z rodzicami, one też mogą reagować, takie negatywne emocje mogą się odbijać bólem w pępku. I nawet jeżeli dziecko jest kochane w rodzinie, ale między rodzicami są jakieś problemy emocjonalne, jakieś kłótnie, jakieś nieporozumienia, podwyższona intonacja głosu w rozmowie, dziecko może odczuwać bardzo mocny ból. Zwróćcie na to uwagę, że jeżeli boli dziecko brzuch, to najpierw zadajcie sobie pytanie, czy wszystko w otoczeniu jest w porządku. Emocjonalnie, energetycznie dziecko jest tak mocno powiązane na przykład ze swoją mamą, a kiedy matka cierpi, jest w negatywnych emocjach, w lęku, w depresji, no to na dziecku to się będzie odbijało.
Natomiast przejdźmy do diagnostyki z wyglądu. To, jak wygląda pępek, a szczególnie taka falda, która może się pojawiać u góry, tak jakby nawisała skóra troszeczkę, lub na dole, może wskazywać na przemieszczenie się jelit. Przemieszczenie się jelit występuje albo ze względu na bardzo mocny stan zapalny w naszych narządach i obrzęk tych narządów, lub na jakieś guzy, czasami może ciągnąć jakieś wzrosty lub opuszczenie narządów wewnętrznych. I tu możemy zwrócić uwagę, jeżeli fałda na pępku jest u góry, to problem jest na dole, to znaczy jelita są po prostu opuszczone. To może być z wielu powodów, na przykład osłabienie mięśni i opadnięcie narządów wewnętrznych. Albo może być problem w okolicy wątroby, bardzo mocny obrzęk, kiedy wątroba jest powiększona i może naciskać na narządy wewnętrzne, też delikatnie przemieszczać jelita. Jeżeli fałda jest na dole pępka, to mówi się o tym, że stan zapalny i powiększone narządy są w miednicy. To może być przerost prostaty, to mogą być dość duże mięśniaki. Czasami takie zmiany mogą się pojawiać, kiedy fałda na dole, kiedy człowiek niewłaściwie oddycha i niewłaściwie napina przeponę. To się zdarza, kiedy są przewlekłe stany zapalne w układzie oddychania, astma oskrzelowa na przykład, lub ogólnie człowiek nie umie oddychać prawidłowo, bo nasza przepona to jest jeden z największych mięśni odpowiadających nie tylko za ruch płuc i właściwe oddychanie, a jeszcze za pracę narządów wewnętrznych, bo to jest takie naturalne masowanie, wspomaganie też przepływu krwi i limfy. I o tym, jak odblokować przeponę, jeżeli takie problemy się pojawiają, ja mówię w, w innym nagraniu. Koniecznie go zobaczcie. Często jednak, jeżeli chodzi o takie stany zapalne w narządach wewnętrznych, no to żeby jelita były przemieszczone, to jednak musi być bardzo poważny stan. A jeżeli stan dopiero się zaczyna, my nie zobaczymy to na pępku, my to odczujemy. Można włożyć paluszek do środka pępka i poszukać takiego pierścienia pępowinowego, który się składa też z takiej tkanki łącznej, z wiązadeł i on jest dość wyczuwalny, ten pierścień w naszym pępku, jakby otacza ten otwór pępkowy. I on nie powinien być wrażliwy i bolesny przy dotyku. Możemy sobie nawet w swojej własnej takiej domowej samodiagnostyce wyobrazić na naszym brzuchu zegar.
I tak jak zegar ma dwanaście punktów określających godziny, to my w tych dwunastu kierunkach możemy ten nasz pierścień pępowinowy po prostu przebadać, pouciskać poszczególne godziny, powiedzmy tak. I jeżeli na przykład na godzinie dwunastej przy ucisku odczuwamy ból lub dyskomfort, to możemy narysować taką strzałkę do góry i zobaczyć, który tam jest narząd. Żołądek. To znaczy, że tu właśnie w żołądku pojawiają się jakieś dolegliwości, problemy i tu na żołądek trzeba zwrócić uwagę. Jeżeli my widzimy, że w okolicy godziny pierwszej lub drugiej pojawiają się bóle, no to jest trzustka lub śledziona. Jeżeli godzina jedenasta, dziesiąta, no to wątroba, pęcherzyk żółciowy. I my możemy tak sobie po prostu zdiagnozować wszystkie nasze narządy. Co jeszcze jest bardzo ważne, to nie jest tylko diagnostyka, to jest jeszcze pomoc, bo jeżeli my odczuwamy któryś punkt nieprzyjemny, bolesny, warto go regularnie masować. To jest taka akupresura, refleksologia, kiedy stymulując ten punkt, wysyłamy odpowiedni impuls i odblokowujemy energetyczne zamknięcia i blokady w tym naszym cierpiącym narządzie. To pomaga go zregenerować, przyspiesza ten proces odbudowy. Zobaczcie, tak wiele mówi nam pępek, a powiedziałam Wam tylko jedną część taką bardzo prostą, którą człowiek w domu sam może robić. Osoby, które zajmują się profesjonalnie diagnostyką z brzucha, nie tylko z pępka, tylko z całego brzucha oraz masażem wisceralnym, one potrafią z brzucha, z pępka wyczytać wiele rzeczy i też poprzez masaż wyregulować pracę narządów wewnętrznych. Tylko że pamiętajcie zawsze, że taka diagnostyka to jest tylko jeden z elementów. Można robić jeszcze diagnostykę z języka, dodatkowo o tym nagrałam jeszcze film. Można też patrzeć na inne objawy, takie jak w którym odcinku brzucha występuje ból, bo on też wiele wskazuje, nie tylko ból pępka, ale dodatkowo, jeżeli właśnie wymasowaliśmy sobie według tego zegara na brzuchu, że któryś punkt jest wrażliwy, warto jeszcze popatrzeć, kiedy jakie bóle się pojawiają, przemasować sobie cały brzuch, czy on nie jest wrażliwy. Wtedy wiemy, co dodatkowo musimy zrobić, jaką diagnostykę i jakie podjąć kroki, żeby zadbać o swoje zdrowie. Mam nadzieję, że ten film był dla Was ciekawy i użyteczny. A ja bardzo Państwu dziękuję za uwagę, życzę dużo, dużo zdrowia i do zobaczenia w kolejnych nagraniach. Z Wami była Natalia Samarec.